Siemano mordy, z tej strony Maniak Piro, nie muszę się przedstawiać, pewnie już mnie znacie. Witam Was na kanale Marcinatora. W dzisiejszym odcinku chciałem Wam na szybko oczywiście zaprezentować oto tą wyrzutnię zasponsorowaną przez największy wybór pirotechniki, Biegun Fajerwerki. Jest to wyrzutnia Ratman od firmy importera Klasek. Mamy tutaj ilość strzał pięćdziesiąt, kaliber trzydzieści milimetrów. Cena takiej wyrzutni u Bieguna mamy za cenę sto dziewięćdziesiąt sześć i dwadzieścia jeden groszy, ale do tego macie jeszcze rabat minus piętnaście procent na kod Marcinator, więc warto wbijać. Yy, słuchajcie, zasponsorował ją nam Biegun o, i powiem Wam szczerze, że no ta wyrzutnia już po filmiku wydaje się kozacka, więc mam nadzieję, że ona zrobi jeszcze lepsze wow na żywo. Yy, będzie ona też yy, mówię, na kanale właśnie Marcinatora. Yy, Neku wam powiem, to jest klasa F trzy, opis po polsku, kod Q R macie, że możecie ją obejrzeć na YouTubie u Klaska. A Neku ma dziewięćset pięćdziesiąt i już wam mówię, żeby potem nie było lipy. Yy, kod takiej wyrzutni jest, yy, indeks yy, katalogowy jest yy, C pięćdziesiąt trzy R A. Yy, możecie ją zobaczyć na Biegunie, na stronie internetowej wejdziecie, macie już filmik. Yy, oczywiście będzie ona odpalana ze systemu, gdzie spłonka już jest, yy, można powiedzieć, przygotowana i chcę po prostu przetestować ją na systemie, który otrzymaliśmy od Bieguna i mam nadzieję, że wyjdzie to zajebiście. No, szata graficzna też jest, jest też przekozacka, podoba mi się. I w kolejnym odcinku też będzie wyrzutnia, już wam mówię, bo akurat siedzę na komputerze. Będzie w kolejnym odcinku będzie Big One, też w cenie sto dziewięćdziesiąt sześć przecinek dwadzieścia jeden groszy. Też to jest od firmy Klasek i ona będzie w kolejnym odcinku, jak będzie Marcinator, czyli za tydzień Marcinator będzie w Poznaniu i będziemy nawalać i testować dla Was zajebistą pirotechnikę. No, nie będę przedłużał i po prostu widzimy się na polu bitwy, tam będzie odpalana. Myślę, że koło dwudziestej drugiej tak optymalnie, żeby też nikomu nie zakłócać ciszy nocnej. I to tyle. To trzymajcie się, do zobaczenia. Siemano mordy, odpalamy wyrzutnie. Jedziemy z koksem. Uno momento. Jedzie jakieś auto. Jedziemy. Klasek. Tak, Klasek robi robotę.
Ło, ale ogień! Happy New Year! Super. dziesięć na dziesięć. Dziękuję bardzo. Dajcie lajka, subik, dzwoneczek mile widziany. <laughs> Ogień z dupy, kurwa. Ja jak berety. Trzymajcie się, mordeczki. Na razie, Maniak Piro się kłania.